Moje ulubione RPG wszechczasów. Ja osobiście jestem wielkim fanem JRPG. Dla tych, co nie wiedzą, co to jest. JRPG, czyli Japanese Role Playing Game. Jest to rodzaj gier RPG, w których występuje bardzo bogata i rozwinięta fabuła. Co za tym oczywiście idzie, oznacza to, że jest bardzo dużo tekstu. I niestety, bez znajomości języków obcych, najprawdopodobniej nie wyciągniesz z tej gry tego, co najlepsze, czyli bardzo pięknej, bogatej, wciągającej historii. Jedną chyba z najbardziej ikonicznych serii, jeżeli chodzi o JRPG, jest seria Final Fantasy. I rzeczywiście, jedna z moich ulubionych gier JRPG, Final Fantasy VII Oryginal. Oczywiście jest również wersja remastered, jak również wyszła wersja remake, jednak czy cały remake jest lepszy od właśnie oryginału? Poczekam z tą opinią do momentu, kiedy przejdę pozostałe części, bo na chwilę obecną skończyłem tylko na pierwszej części, czekam wciąż na Rebirth na komputer. Tuż za Final Fantasy VII pasuje tutaj kolejna część tej serii, Final Fantasy IX. Tak, moi drodzy, bardzo mi się podobała klimat tej gry. Rzeczywiście polecam ją także każdemu fanowi gier JRPG. Kolejna seria w topce, seria Suikoden z Suikodenem 2 na czele. Świetna fabuła, fajny system kombosów, ale przede wszystkim fajna możliwość zdobywania bardzo wielkiej ilości postaci, które nie tylko mogą grać z tobą jako właśnie twoi towarzysze, ale też pomagają tobie rozbudowywać daną bazę, lokalizację. Tak, jest to po części też zarządzanie, tworzenie swojej własnej bazy i z czasem swojego własnego narodu. Gra poza elementami JRPG ma też elementy strategiczne. Seria numer 3, Grandia. I znów pierwsza część jest tutaj po prostu mistrzostwem w mojej opinii. Sposób, w jaki od zwykłego, najzwyklejszego poszukiwania skarbów jako dziecko zabawy przechodzimy stopniowo poprzez poszukiwanie skarbów w całkowicie nowym świecie jest wręcz niesamowity. Tak, bardzo wciągająca i świetna fabuła. Oczywiście wszystkie części były fajne, ale ta część najbardziej mi przypasowała. Także dla fanów gier JRPG, którzy nie boją się wrócić do troszkę bardziej retro, Grandia. Wszystkie trzy części.
Breath of Fire 4, choć jest to też seria gier, jednak tu w tym wypadku jedynie czwarta część tak naprawdę, naprawdę zrobiła na mnie mocne wrażenie. Szczególnie jeżeli chodzi o fabułę, a możliwość tworzenia zaklęć poprzez rzucanie dwóch różnych zaklęć, tworzenie nowego zaklęcia. Piękna bajeczka, fenomenalne. Tak, moi drodzy, Breath of Fire 4, stara gierka, ale jednak, uwierzcie mi, warto.
Okay.
Cała seria Tales of.
Now everyone put your hand in. From now on, no matter what happens, the three of us will always be friends.
Każda część praktycznie mówi o innej historii i z wszystkich Tales of właśnie Tales of Graces F najbardziej mi się spodobało.
We will always be friends.
Piękna, wzruszająca często niekiedy historia, też sporo zabawnych elementów.
7 years ago, me, Sophie, and Richard all came to this very spot and swore a pact of friendship.
Tak, cała seria Tales of przedstawia wspaniałe gry, które warto sobie pograć, ale najbardziej proponuję jednak Tales of Graces F.
So if we join forces and work together, we can accomplish anything. I truly believe that.